Przedstawić Państwu inscenizację powieści Beaty Dulskiej Sceny z życia smoków. W dniu dzisiejszym zobaczycie trzy początkowe sceny. Scena pierwsza. W małym lasku spotykamy dwa duże smoki. Pewnego ranka smok Antoni obudził się od książek. Leżał pod drzewem i ziewał. Za każdym ziewnięciem 120 liście spadało z drzew. Smok próbował liczyć spadające liście, ale ponieważ potrafił liczyć tylko do 18, wkrótce mu się to znudziło, więc wstał i poszedł na spacer. Po jakimś czasie usłyszał głośne dudnienie, a z drzew posypał się prawdziwy huragan liści.
To tak mocno tupie. Mama zawsze mi mówiła, że w lesie należy zachowywać ciszę.
Ledwie to pomyślał, gdy spośród drzew wyłonił się drugi smok. Uwziął wzrok Antoniego i mocno kulał.
Z kim mam przyjemność?
Wincenty Smok.
Co za spotkanie! Dwa smoki w jednym lesie! Co za radość!
Czy to ty tak głośno spałeś?
Nie, to ty.
No tak, to moje biodro sprawia mi kłopot. Nawet po tylu latach.
Co się stało? Kto chciał przedusić biodro tak szlachetnego smoka?
Wincenty podrapał się po głowie. Głowę miał niewielką i całkiem łysą. Oba smoki były tłuste, z dużymi brzuchami i gdzieniegdzie wyrastały im kłaki zielonych włosów, a na brodach miały brodawki. Każdy z nich miał zawieszony na szyi termos z zupą ogórkową.
Widzisz, było to 208 lat temu, tak mniej więcej na jesieni. Wyleciałem się w kratopisku, gdy raptem napadł na mnie rycerz. Taki był ambitny, że nie pytając o nic, zaczął ze mną walczyć. To znaczy ja nie walczyłem, on walczył. Przetrącił mi biodro i chyba by mnie zabił, gdybym nagle nie zaczął udawać martwego smoka. Mam zdolności aktorskie, więc jako martwy smok wyglądałem całkiem przekonywująco. No i ten rycerz pojechał dalej, szukać innych, żywych smoków. Tak. Młody był ten rycerz, taki chłopak. Wołali na niego Jezus.
Wincenty rozmarzył się trochę, wspominając dawne czasy.
A wiesz,
Antoni chciał pokazać, że też ma co opowiadać.
tutaj niedaleko mieszka taki stary smok na zamku. Ta szkoda! Chodził z moim ojcem do szkoły, no i razem siedzieli w smoczej ławce. I właśnie ten smok niedawno porwał księżniczkę.
Coś podobnego. Stary smok? Żygać mu się jeszcze chciało.
Tak, tak, tutejsze smoki także bywają dzielne. Ja nie bardzo mam się czym pochwalić, ale w końcu mam 180 lat. No czas, czyż nie?
A dużo smoków w okolicy?
No wiesz, oprócz nas i tego na zamku, no to nie słyszałem o żadnym. Ale gdyby tak dobrze poszukać, to myślę, żeby się coś wygrzebało.
Chyba tak.
Wincenty najwyraźniej się nad czymś zastanawiał.
Bo wiesz, przypomina mi się, że można by zagrać w piłkę.
Antoni aż podskoczył do góry, a kiedy opadł na ziemię, pobliskie drzewo zostało zupełnie bez liści.
No, to damy, chodź!
Nie we dwóch. Myślałem o meczu. No wiesz, żeby sobie zagrać.
Antoni zatępił się natychmiast.
To zupełnie niemożliwe. Skąd weźmiesz 22 smoki? Coś ty oszalałeś?
Wincenty uśmiechnął się szeroko.
Może i oszalałem i nie wiem, skąd wezmę 22 smoki, ale tylko pomyśl. Duża, zielona łąka. Z dwóch krańców bramki. Na środku piłka, a na łące rozsiane jak kwiaty 22 smoki.
A teraz Wincenty nie przestawał się uśmiechać.
Jak będą 22 smoki, to i 23 się znajdzie. Publiczność też by się przydała.
Do czego możemy wziąć ludzi?
Wincenty przestał się uśmiechać.
Teraz to ty chyba oszalałeś. Jeśli widok jednego smoka pędzi ich histerię, to pomyśl, co by się działo na widok 22 smoków.
No właśnie, tego w ogóle nie mogę sobie wyobrazić. To przecież taki piękny widok. 22 smoki pośród dużej, zielonej łąki. Najpiękniejszy widok na świecie.
Scena druga. Zapoznajemy się ze smoczą nieżytą. W środę rano smok Antoni i smok Wincenty Smok poszły na grzyby. Przez długi czas nie mogli znaleźć ani jednego dobrego grzyba.
Spójrz, same niejadalne. Borowiki, kurki, koźlaki, a także z paru wielkich czerwonych muchomorów. Smażonych na maśle. Albo muchomora szatana, byleby nie był robaczliwy.
Poczekaj.
Wysapał Wincenty, obcierając czoło chustką, bo było bardzo gorąco. Smoki lubią takie rzeczy jak muchomory i różne inne paskudztwa. Są to ich przysmaki, po których bardzo szybko rosną i z pysków wydmuchują ogień. Po chwili znaleźli duże pole pełne pięknych muchomorów. Wincenty splunął ogniem z radości, a Antoni wypuścił nosem parę kłębuszków czarnego dymu. Szybko nazbierali kosz muchomorów, usiedli pod drzewem i ułożyli stos gałązek, żeby rozpalić ognisko. Ułożyli grzyby na patelni, a kiedy były gotowe, zjedli je z apetytem. Położyli się na plecach, syci i zadowoleni, i zaczęli rozmawiać.
Ciekawe, dlaczego ludzie nie jedzą muchomorów.
Bo im szkodzą.
A to, mały ból brzucha jeszcze nikomu nie zaszkodzi.
Ale im bardzo szkodzą. Oni mogą zjeść muchomory tylko raz, potem to już na nic nie mają ochoty.
No, to co innego. W takim razie lepiej, żeby ich nie jedli.
W lesie rozległo się głośne tupanie.
Oho, będziemy mieli gości.
Na kolanach przed snem. Miał różową grzywkę, długie fioletowe włosy związane na karku w ogonek, na szyi termos, a na ramieniu saksofon. Był spocony i bardzo niezadowolony. Spojrzał na oba smoki leżące w cieniu i spochmurniał jeszcze bardziej.
Ile jest 36 razy 36?
Nie wiem.
Tak, on nie wie naprawdę. Dobra odpowiedź.
Zagrzmiał w zadowoleniu trzeci smok, usiadł na trawie obok nich i zaczął grać na saksofonie.
Po chwili przerwał i powiedział. Możemy więc zostać przyjaciółmi. Zawsze przerażały mnie smoki, które wiedziały, ile jest 36 razy 36. Taką wiedzę uważam za współczesny brak wyobraźni.
Ale my nie mamy wyobraźni. Nie potrafimy sobie wyobrazić niczego, czego nie zobaczymy albo nie pomacamy.
Trzeci smok pograł chwilę na saksofonie. A potem zapytał.
A potraficie sobie wyobrazić moją muzykę? Tego nie trzeba sobie wyobrażać, przecież ją widać. Jak zaczynałeś grać, to było widać kolorowe motyle, skaczące po grubym, miękkim materacu. Potem zielone nietoperze opalały się w hamakach, a na końcu przerwał łysy pies, zakaszlał, wypił butelkę oranżady i zaczął się głośno śmiać.
Ha, ha, ha!
I wtedy wszystko zniknęło.
No prawda, tak było, sam widziałem.
Trzeci smok poderwał się na łapy, skłonił głowę tak gwałtownie, że mu się różowa grzywka rozwiała nad czołem i powiedział.
Nazywam się Smok Zygmunta i mam zamiar zostać waszym dozgonnym przyjacielem, czy wam się to podoba, czy nie.
Oba smoki popatrzyły po sobie niepewnie.
Dlaczego smok Zygmunta?
Zapytały jednocześnie. Smok Zygmunta usiadł i zagrał na saksofonie. Powietrze wypełniło się kolorowymi motylami i zielonymi nietoperzami, za którymi gonił łysy pies.
Już byś przestał, ten łysy pies mnie denerwuje.
Smok Zygmunta przestał natychmiast, łysy pies zniknął i smok zaczął opowiadać.
Mój ojciec ma na imię Zygmunt. To raz. Gdy się urodziłem, to byłem tak duży i głos miałem silny jak dzwon Zygmunta. To dwa. Więc moja mama nazwała mnie Smok Zygmunta. To trzy. A ponieważ jestem ukochanym jedynakiem, to na tym się skończyło.
No, to cztery.
To cztery.
Nic.
Dobra odpowiedź.
Stwierdził smok Zygmunta, zaczął grać na saksofonie.